Witajcie w następnej ale degustacji. Tym razem miód pitny z miodosytni Apis. Jest to miód kurpiowski. Dwójniak kurpiowski. Czyli taki bardziej esencjonalny, 16% alkoholu. Na etykiecie, szczerze mówiąc, nic ciekawego nie piszą. Natomiast na stronie już mówią, że do tego miodu został dodany sok porzeczkowy, z czarnej porzeczki. Także no już jest to istotna informacja. Według mnie ta informacja powinna też być na etykiecie, no, ale jej nie ma. Butelka była przynajmniej zamykana korkiem. Musiałem użyć korkociągu. Okay. I oto jest już tutaj miód. Jak widzicie, jest taki ciemniejszy, z taką jakby czerwoną nutką w kolorze. Prawie wygląda jak takie jak wino wygląda. Takie czerwone wino. No nie jest do końca, nie jest to bycza krew oczywiście, ale ma taką czerwoną nutkę. Wiecie co? Troszkę wygląda to jak sherry. No, coś takiego, takie ciemne wino. Bardzo ładny miodowy aromat z taką likierową nutą i z taką lekką owocowością. Tak. Bardzo przyjemny aromat. Dobra, to spróbujmy. Wasze zdrowie. No jest słodki, no ale tego się można było po dwójniaku spodziewać. Natomiast nie jest zaklejający. Jest taka fajna likierowość w nim, ale też jest lekki posmak tego soku z czarnej porzeczki. Jest wyczuwalny. Nie jest bardzo nachalny, że tak powiem. Nie jest to mocny Posmak. Jest odrobinkę tylko. No, bardzo fajnie. Jest taka fajna uczucie rozgrzewania w przełyku. Fajna konsystencja, takie gęściejszy troszeczkę jest. Piękne tutaj alkoholowe nogi zostają na szkle. Bardzo dobry. Muszę przyznać, że bardzo dobry, bardzo mi smakuje. Pięknie. Tak trochę likierowo, trochę jak sherry. Porto może troszeczkę. Ale takie słodkie. Tak. Tak trochę winnie smakuje. Dobry jest. Naprawdę jest dobry, warto spróbować. Lovely. Cóż, mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się ten miód. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał każdy nowy film na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuśćcie żadnej nowej ale degustacji. Wasze zdrowie!